Dzień dobry, drogie wodniki. Witam Was serdecznie w Waszym czytaniu miesięcznym na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Moi drodzy, talia jest dla Waszego znaku przetasowana. Z tej talii będziemy robić rozkład ogólny i dobierzemy sobie jedną kartę z tych myśli pozytywnych. Moi drodzy, zanim przejdę do rozkładania kart, to tylko moje króciutkie dziękuję. Dziękuję Wam serdecznie za Wasze lajki, za Wasze komentarze, za wspieranie kanału, za subskrypcję. No i oczywiście zachęcam do tego, abyście dalej aktywnie działali właśnie na tym polu. A więc, kochani, dziękuję. No i oczywiście oczekuję, że jesteście ciągle i wciąż ze mną. A teraz już karty. A więc Wodnik marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Wodnik marzec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Karta ogólna, kochani. Paź mieczy. Mhm. Paź mieczy. Wisielec. Siedem buław. Pustelnik. Trójka monet. Królowa buław. Dwójka buław. I paź buław. O, jak buławy ruszyły teraz, tak? U wodnika. <clears throat> No dobrze, kochani. I jeszcze od razu kartę myśl pozytywnie do tego rozkładu, moi kochani. Przygoda czeka. Dobrze, później sobie na końcu przeczytamy tę kartę. No dobrze, moi drodzy, czyli tak, energia ogólna paź mieczy. To jest, kochani, moment, moment, miesiąc, tak, miesiąc, bo mówimy o, o marcu. Więc będzie to czas, kiedy być może będziecie szukali wielu informacji, będziecie się czegoś chcieli dowiadywać, jak umysł będzie wasz pracował na wysokim poziomie i będziecie szukali wielu informacji. Tak jak powiedziałam, może będziecie się czegoś uczyć, a może po prostu będziecie odkrywać nawet jakieś tajemnice. Będziecie zainteresowani um, wieloma rzeczami, bo to też jest tak, że w tych mieczach to my szybko przechodzimy z jednego tematu na drugi, więc tutaj jeszcze przy tej ilości buław to myślę, że ta energia będzie się tutaj mieszać. Więc z jednej strony możecie sobie robić jakieś plany, możecie sobie przygotowywać jakieś właśnie strategie gdzieś tam na przyszłość, ale zanim to będziecie wprowadzać w życie, to troszeczkę jeszcze utrwa, a mało tego, będą te momenty, kiedy właśnie będziecie porzucać być może jakieś pomysły, jakieś projekty, bo coś innego Was gdzieś zainteresuje.
Znowu zajmiecie się czymś innym i być może będzie znowu powrót do tego pierwszego, albo pójście do jeszcze innego rozwiązania, powiedzmy trzeciego w kolejności, tak? Więc będzie tu duża zmienność, duży, duży taki wpływ w ogóle też mózgu, umysłu waszego, waszego intelektu na życie. Karty mówią, aby na pewne rzeczy popatrzeć z innej perspektywy niż dotychczas. Czyli jeżeli w jakiś tam sposób coś postrzegaliście, to warto, warto spróbować popatrzeć inaczej, tak? To jest tak zwane wejście w czyjeś buty, tak? Jeżeli na kogoś patrzymy, ale nawet na siebie i na swoje sprawy jakby spróbować inaczej. Porzucić dotychczasowe jakieś szablony, według których, których być może myśleliście. Właśnie Paź Mieczy też pozwala na to, żeby zobaczyć, yy, spróbować inaczej do pewnych spraw podchodzić, a Wisielec mówi ewidentnie, odwróć perspektywę, tak? Stań na głowie, zobacz, jak świat wygląda, kiedy ty stoisz na głowie. To jest dobry miesiąc i dobry czas na to, aby też zajrzeć w głąb siebie, aby poszukiwać odpowiedzi na różne pytania właśnie w sobie. Możecie się czegoś uczyć, oczywiście tak. Możecie odkrywać też siebie, tak, tak troszkę jakbyście po prostu odważyli się może też na pokazanie siebie właśnie mm, prawdziwego, w innej odsłonie, tak jakbyście wchodzili na takie właśnie pułapy. To jest też zdobywanie mądrości, wchodzenie w głąb siebie, odpowiedzi, które są w nas, czyli my mamy mądrość, mamy doświadczenie i z tego właśnie korzystamy. Pozbywamy się jakichś lęków w związku z tym, bo mogą Was wcześniej blokować jakieś lęki, właśnie jakieś obawy, być może mm, jakaś ingerencja z zewnątrz, czyjaś może Was blokować, tak? Natomiast tutaj właśnie przyjdzie czas, że będziecie mogli zacząć inaczej myśleć, inaczej pewne rzeczy postrzegać, przestaniecie się jak gdyby też obawiać albo przestaniecie czuć zagrożenie właśnie ze strony innych, że ktoś Wam wchodzi w bu- z butami w wasze, w wasze życie, że ktoś Wam na przykład zarzuca brak jakiejś wiedzy, tak też może być. Tutaj w sprawach zawodowych mogłaby taka sytuacja być, że ktoś Wam na przykład właśnie powie, że jesteście niekompetentni, brakuje Wam jakiejś wiedzy, brakuje Wam jakichś informacji, yy, idziecie w złą stronę, robicie coś nie tak, jak powinniście robić i w Was się wtedy obudzi ta chęć właśnie poszukania, dowiedzenia się, być może faktycznie jesteśmy w błędzie, przyjdzie takie zrozumienie, tak, może ja na coś rzeczywiście patrzę w nieprawidłowy sposób. A więc może czegoś będziecie się uczyć, będziecie się rozwijać. Co prawda tutaj karty akurat na negatywie postawiły trójkę monet, która często mówi właśnie o o pójściu nawet na jakieś kursy, szkolenia. Więc tu raczej może być tak, że nie będzie się Wam chciało, może taki, taki troszkę rodzaj lenistwa Was dopaść w tej kwestii, tak, że nie będzie się Wam chciało podnosić swoich kwalifikacji w taki sposób. Ale myślę, że wystarczy Wam tutaj zapału, aby zrobić to samemu i we własnym zakresie, czyli nie idziemy na jakieś szkolenia, na jakieś kursy do szkoły czy do jakieś studia, tylko sami znajdujemy właśnie odpowiedzi na te pytania, które, które gdzieś tam sobie zadajemy, czy które się pojawiają. I macie, jest na tyle tu buław, że macie rzeczywiście tą siłę i jesteście w stanie to wszystko zrobić. Pytanie, jak tę siłę wykorzystacie? Czy wykorzystacie ją dla waszego dobra, czy no, będziecie jak gdyby szkodzić sami sobie. Więc pamiętajcie, tutaj jest y, ta przysłowiowa cienka czerwona linia między waszym zyskiem, waszą korzyścią, waszym rozwojem, a szkodzeniem sobie. Więc tutaj trzeba wyważyć sprawę, trzeba dobrą decyzję podjąć, trzeba się nad tym zastanowić i mm, działać tak, żeby właśnie to wyszło dla Was na plus. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzicie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o sprawy, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, no to tak, no to już w sumie powiedziałam o sprawach zawodowych. No ewentualnie jeszcze, o czym można tu jeszcze wspomnieć? Może być tak, że będziecie pod obserwacją też innych, tak? Czyli to może do tego się tyczyć, co już wcześniej mówiłam, że ktoś Wam zarzuci, że na przykład nie macie odpowiednich kwalifikacji czy kompetencji do czegoś. Więc może tak być, że ktoś właśnie sprawdza Was, szuka jakichś informacji na Wasz temat, dopytuje się, może nawet pytać wśród Waszych na przykład współpracowników, tak? Szukać takich e, informacji, które nawet są nie do końca sprawdzone, rodzaj plotek to jest, tak? Które ktoś tu może e, słuchać, więc też miejcie, na, miejcie to na uwadze. Natomiast ja mam nadzieję, że Wy po prostu tutaj energii Wam nie zabraknie, Wy sobie z tą całą sytuacją poradzicie. Być może po prostu trzeba będzie zmienić troszkę myślenie, poszukać jakichś informacji, czegoś się dowiedzieć i jakiś taki samorozwój tutaj zastosować, bo tak jak mówię, raczej Wam się nie będzie chciało tutaj iść na jakieś ogólne takie kursy szkolenia, tylko zrobicie to we własnym zakresie. Idziemy do spraw miłosnych, kochani, a więc najpierw może single, tak? Tradycyjnie zaczynamy od singli, więc moi kochani, hmm, powiedziałabym tak, mogą się pojawiać w Waszym życiu jakieś nowe osoby, nawet bym powiedziała, że może tych osób być wiele, bo, bo tutaj raczej bym właśnie o to obstawiała, że wręcz nawet może być za dużo takich różnych nowych kontaktów, bo to jest właśnie czas, który będzie sprzyjał zawieraniu nowych znajomości. Tyle tylko, że mm, To będzie takie wszystko bardzo powierzchowne i to będzie wszystko na zasadzie takiego mm, może braku zaufania z waszej strony, jak, jakiś taki, no właśnie ta nieufność, brak, brak wiary w was i będziecie poznawać, ale wszystko tak tylko na wierzchu. Jedną osobę, drugą, trzecią, kolejną, ale nie będzie w was takiej chęci, ochoty, aby wchodzić w głębsze relacje. Więc taką troszeczkę możecie przyjmować postawę właśnie, tak jak gdyby się bronić i nie pozwalać sobie właściwie na zrobienie kroku dalej. Możecie też bardzo tak w taki sposób krytyczny, oceniający patrzeć na ludzi, wyciągać wnioski, analizować. Możecie szukać informacji, dopytywać właśnie na przykład wspólnych znajomych, powiedzmy tak, jeżeli kogoś poznajecie i okazuje się, że ktoś z waszych znajomych tę osobę zna, to uruchomicie całą pocztę pantoflową, tak aby się jak najwięcej dowiedzieć na temat tego człowieka. Natomiast tak jak mówię, no będzie Wam brakowało takiej odwagi troszeczkę, aby pójść dalej, aby, aby spróbować poznać, aby też otworzyć się na kogoś. Tego Wam może brakować. Raczej macie tendencję do zamykania się w swoim świecie tutaj i możecie też, no nawet bym powiedziała, szukać wręcz takiej samotności, tak? Skupić się właśnie na, na sobie, na swoich przeżyciach. No z, takim, z, taki, z taką bardzo dużą ostrożnością podchodzić będziecie do nowych znajomości, które będą, bo będzie tych znajomości i to powiedziałabym nawet, że nie mało. I teraz, moi drodzy, no więc pytanie, no karta mówi tutaj przygoda czeka, więc może się warto, kochani, otworzyć, tak? No to już pozostawiam w waszych decyzjach i w waszych rękach, czy warto, czy nie warto, ale na pewno te osoby się będą pojawiać i na pewno jakieś zaczątki, takie wiecie, pierwsze, pierwsze jaskółki mogą się tutaj pojawiać. Tyle tylko, że wasza pozycja jest taka właśnie obronna i, i brak zaufania przede wszystkim będzie Wam doskwierał w tym miesiącu. Teraz, kochani związkowcy, więc jeżeli chodzi o pary, o związki, małżeństwa, partnerstwa i tak dalej, może to być czas, kiedy będą jakieś konflikty. No ja myślę, że skoro to giermek, to nie będą jakieś wielkie afery, tylko to raczej są takie właśnie kłótnie czy konflikty tak naprawdę o takie błahe sprawy, takie drobiazgi, ale zawsze wiecie, jak to jest. Zaczyna się od drobiazgu, ale jeżeli zapalimy się tak jak gdyby do tego, dojdą do gdzieś tam jeszcze jakieś inne emocje, być może z przeszłości wynikające, no to to się może przerodzić w większy konflikt. Więc myślę, że tutaj trzeba byłoby na to zwrócić uwagę, mieć to na, mieć to na baczeniu, tak, żeby nie przegapić takiego momentu, kiedy, no tak jak mówię, z drobiazgu może wyjść coś, coś dużego. Może być też tak, że czy ty, czy twój partner bądź partnerka będziecie uciekać w ogóle, tak jakby się izolować, odsuwać i będzie między wami taki właśnie taki mur troszeczkę, tak? Jedna ze stron buduje ten mur, nie pozwala sobie na zbliżenie się do drugiej e, strony. Być może to wynika też z takiego czasu, kiedy będziecie troszeczkę chcieli bardziej zajrzeć w swoje wnętrze, albo twój partner będzie taką ochotę miał i będzie chciał właśnie troszeczkę skupić się bardziej na sobie i gdzieś tam zadumać się nad, nad sobą, nad swoim życiem, nad swoimi decyzjami. Tutaj zresztą to będzie też czas właśnie jakichś decyzji, więc mm, możliwe, że o to tu będzie, będzie chodzić, ale tak czy inaczej warto, żeby jednak no, dbać o to, żeby ta relacja rozkwitała, a nie, nie była tak jakby wyhamowywana, tak? Bo tutaj, bo ten, bo ten paź mieczy to jest właśnie taka energia, kiedy odsuwamy się od siebie, te nasze stosunki są coraz to gorsze albo wręcz przestają istnieć, tak? Jeden przed drugim się izolujemy, albo w pewnym momencie już tak mało ze sobą mamy wspólnego, że możemy mieć poczucie, że jesteśmy gdzieś no, z przyzwyczajenia, powiedzmy, tak? Jesteśmy w związku z przyzwyczajenia, że nie ma emocji, że nic się między nami nie dzieje. Może to być też jakaś podejrzliwość tutaj, może jakaś zazdrość się uruchomić, więc to też, to wszystko jest tutaj możliwe, tak? Więc na pewno jakiś taki dość trudny, konfliktowy miesiąc się zapowiada. U jednych to może być właśnie przez zazdrość, u innych to może być przez ten chłód, ale tak czy inaczej idzie w złym kierunku. Więc moi kochani, energii, której Wam nie braknie, bo skoro tu mamy cały zestaw buław, nie braknie Wam tej energii, może fajnie byłoby właśnie spożytkować jakby tę energię na odbudowywanie czy na poprawianie waszych, waszych relacji, bo to można ożywić, ten związek można ożywić. On ma, będzie miał taką tendencję troszkę właśnie upadkową, ale mam nadzieję, że Wy zrobicie coś, żeby poszło wszystko do przodu, żeby ogień rozpalić z powrotem pomiędzy Wami.
Poprzez adorację, poprzez takie zauważanie siebie wzajemnie i poprzez podjęcie dobrych decyzji, tak? Bo o to też tu chodzi, żeby decyzje, które będziecie podejmować w związku <clears throat> właśnie z Waszą relacją, aby, aby były dobre, tak? I wtedy możecie rozpocząć rzeczywiście lepszy czas. Może wspólna aktywność, może wspólne spędzanie czasu właśnie w sposób taki jakiś, czy to sportowy, czy wspólne wyjście, czy wspólny spacer. <clears throat> Myślę, że to i szczerość, i szczerość też jest ważna, bo tutaj może też być takie właśnie poczucie, że druga strona nie jest wobec mnie szczera i w związku z tym też ta zazdrość się tutaj może zrodzić. Więc, moi kochani, planujcie i niech te przygody tutaj staną się waszym, kochani, udziałem. Przerwij rutynę i pożyj trochę. No właśnie, umiłowany, czas na przygodę, zaplanuj wakacje, wybierz się na spontaniczną przejażdżkę. Zmiana tempa i scenerii dobrze ci zrobi. Poza tym nigdy nie wiesz, kogo spotkasz, ani czego doświadczysz po drodze. Może będzie to wspaniały nowy przyjaciel albo partner, wyborny posiłek w uroczym lokalu, nowa perspektywa na życie. Przygoda czeka. No, to może bardziej tak dla singli, ale to wszystko można robić razem, prawda? Te przygody przeżywać razem. I tego Wam, drogie wodniczki, z całego serca życzę. Do usłyszenia, kochani, już wkrótce.